Siemanko, witam Was dzisiaj w takiej jesiennej aurze. Pokażę Wam, jakie są moje sposoby na łowienie na takiej zimnej wodzie, późno jesiennej, dlatego że mamy koniec listopada. Oprócz tego zauważyłem, że często dużo osób pyta na grupach lub forach wędkarskich, jak przygotować zanętę na muliste dno. Właśnie na dzisiejsze łowienie specjalnie wybrałem taki zbiornik, gdzie jest dno muliste, więc pokażę Wam, jak przygotować zanętę na takie dno. I naszym głównym celem dzisiaj są płocie. Dobrze, słuchajcie, zaczynamy od rozrabiania naszej zanęty. Dzisiaj przygotowałem sobie kilo mieszanki płociowej. Dodajemy do niej powoli wody. Nie za dużo. Uzyskaliśmy taką konsystencję, gdzie po zgnieceniu mamy kulkę. Jak ją spuścimy z wysokości, ona nam się delikatnie rozpada. I właśnie tak przygotowana zanęta jest na muł, na muliste dno. Teraz damy tej zanęcie 15 minut. Potem przetrę ją przez sito. Dodam do niej paczkę gliny rozpraszającej, dlatego że jest zima, chcę tą zanętę zubożyć. Dodam do niej jeszcze konopie i kastersy. Nasza zanęta już jest gotowa. Teraz ją będziemy przecierali przez sito. O, żeby wszystkie grubsze frakcje porozbijać i żeby miała równomierną konsystencję. Używam drobnego sitka 2 mm. Jak widzicie, zanęta została przetarta, pozostały tylko takie grubsze frakcje, które odrzucamy. O, proszę bardzo. Zanęta jest już puszysta. Teraz do zanęty dodamy glinę. Całą paczkę. O.
O, i teraz to wszystko ładnie sobie wymieszamy, żeby miało jednolitą konsystencję. Zobaczcie. O, w ogóle nie widać tej zanęty. Musimy dodać do niej troszkę wody jeszcze. Teraz już jest idealna, można powiedzieć. Ok, zobaczmy. Super. Całość będzie podawana, słuchajcie, z kubka. Także nie ma się co przejmować. A na muliste dno właśnie zanęta musi się tak rozpadać. Teraz dodaję taką garstkę konopi. Słuchajcie, teraz dodaję do tego jeszcze kastery. O, nie za dużo. I jeszcze czerwone martwe robaki. Też nie za dużo. Po to, żeby ryba coś miała, coś się wabiło, a żeby się nie najadała.
O. I tak wygląda mieszanka na dzisiejsze łowienie. Uboga, jak na zimę przystało, mało sycąca. Także na wstępne nęcenie poleci 6 kulek i myślę, że potem stopniowo będziemy donęcali co około 15 minut po jednej kulce, w zależności od tego, jak ryby będą reagowały. Słuchajcie, dzisiaj zestaw, jakim będę łowił, to jest taki spławik na delikatnym metalowym kilu z cienką antenką. Tu są 3 śruciny, 30 cm niżej są dwie i 25 jest taka malutka śrucinka sygnalizacyjna. 20-centymetrowy przypon z haczykiem numer 18. Proszę bardzo, taki haczyk, na który będę zakładał albo pojedynczego kastera, albo chleb. Słuchajcie, na początek taki mały kawałeczek chlebka. Zobaczymy, czy już jakieś pierwsze rybki są w naszym łowisku. No. Słuchajcie, dopiero po około pół godziny ryby weszły w zanętę. Także trzeba było trochę poczekać, ale już się zameldowały. Takie ładne płoteczki. Słuchajcie, także fajnie. Na chlebek biorą. Bo powiem wam szczerze, że już przygotowałem sobie feedera, żeby spróbować dalej. I w momencie, kiedy sobie przygotowałem tego feedera, nastąpiło pierwsze branie. Także ryby w końcu pojawiły się w zanęcie. Dosyć długo kazały na siebie czekać.
Słuchajcie, rybki zameldowały się już naprawdę na dobre w naszej zanęcie. Teraz już co wstawienie, od razu jest branie. Takie ładne płotki. Słuchajcie, tutaj pokażę Wam, jak nakładam chleb na haczyk. Mam taki przyrząd, który formuje mi takie dyski z chleba. Niektórzy mówią, żeby chleb, o, taki dysk i potem wbijamy, tutaj jest miejsce, wkładamy haczyk. O, i nam to wychodzi. Niektórzy mówią, żeby chleb potraktować wałkiem przed łowieniem i taki spłaszczony, jednak ja uważam, że taki świeży, puszysty jest dużo lepszy i dużo lepiej wabi ryby. O, i taki właśnie płatek z chleba trafia do wody, już nic tam więcej z nim nie trzeba robić. Słuchajcie, udało się przyciąć jakąś kurczę niespodziankę. Jakaś duża ryba.
O, udało się. Ryba już w podbieraku. O kurcz. Kamerzystę bliżej, żeby nie było. Jaki ryba ma haczyk w pysku? Numer 20. Nie, 18 chyba, albo 20. O. Ale się zapiął.
Te grube materiały. Proszę bardzo, na taki haczyk. Na przyponie numer 010. Taki kurde prosiak. To się nazywa wędkarstwo wyczynowe. Słuchajcie, to chyba stało się coś, czego się nie spodziewałem. W łowisko weszły liny i zamiast płoci, ponieważ po tym dużym linie, którego złowiłem, już nie złowiłem żadnej płoci. Kolejne branie, które nastąpiło, no to widzicie, duża ryba.
No, ten jest mniejszy, ale mały nie jest. O kurczę. Śliska rybka. Żeby nie było, zestawu wcale nie zmieniłem. Słuchajcie, nasza wyprawa wędkarska dobiegła już końca. Także zobaczmy, co udało nam się złowić. Przede wszystkim zważmy te piękne liny. O, kilo 90, kilo 97. Piękna rybka. Piękny zimowy lin. O, drugi. Aha, dobra. Drugi waży kilo 87. Także 10 gram różnicy między nimi. No, nie chcę odpłynąć. Ok.
No i mamy jeszcze nasze płotki. Kilo 60, no to powiedzmy, że kilo 60. Takie płotki. O, jest ich sporo. Jest jedna taka większa, a resztę to są takie drobne, więc taki zimowy, fajny połów. W sumie prawie 6 kilo ryb wyszło. Także słuchajcie, mam nadzieję, że odcinek się podobał i do następnego. Cześć!